Siemano, witam was i jak widzicie w tytule odcinka, dzisiaj rozdajemy płyty Before Reactivation. Ale zanim zaczniemy, to jeszcze powiem jedną rzecz. Dużo osób się upierało tutaj, znaczy w kręgu tutaj powiedzmy znajomych, że nie dostali płyty. No i powiedzmy, że rozmawiałem z Andrzejem C. i Ryszardem Cebulą. No i powiedzmy, że dogadałem się z nimi tak, że no Ryszard Cebula po prostu jak wysłał mi to zgłoszenie, to no to uznałem, że zasłuży na tą płytę, bo to było najlepsze zgłoszenie, tak jak powiem później w filmie. I a Andrzej C. Yy, po prostu wcześniej jakiś tam niby film miał, nie wysłał mi go, ale powiedzmy, że mu wierzyłem, że jakiś tam film istniał, że są słabe piosenki. No i powiedzmy, że na tym filmie
Panie Stefanie, ja pana słucham, e, kiedy chilluję sobie w domu po lekcjach.
Moja stara od rana siada mi na kija, wchodzę do studia, nagrywam reportaż.
Siada mi na kija, wchodzę do studia, nagrywam reportaż. A twój stary najebany wujek foliarz.
Bany, wujek foliarz, nawet grafik.
Stefan, kocham cię.
Twój stary najebany to jebany magik.
Musimy się kiedyś spotkać. Muszę zrobić sobie z tobą zdjęcie.
Zaczęliśmy bez niczego, nawet studia.
Kocham cię.
Też nie jest to jakoś tam bardzo kreatywnie, no ale... No ale powiedzmy przyjąłem to, miałem pięć płyt rozdać, to wam rozdałem. Okej, słuchajcie, witam was. Yy, teraz słuchajcie, yy, zostałem zaproszony do Discorda, aby tutaj obgadać sprawę odebrania płyty, więc w tym momencie zbijamy.
Tylko się zepsali, nie?
O, witajcie ciemny. Mam taką sprawę, bo tutaj ten...
O, o, o!
No właśnie tutaj wcześniej był i ten, i ugadałem się niby na jutro, a co z tobą?
No. Tak. No, a jak to ma wyglądać? Jak to ma wyglądać?
No nie wiem, ja tam do ciebie podejdę, powiem siema, siema, tutaj ten, otrzymujesz płytę i, i nagrywam i tyle, no.
Okej, okej, okej.
Jutro czy kiedy tam chcesz?
Kie- Nie wiem, nie wiem.
No to się k***wa dowiedz.
Ci na łeb, ty nienawidzę cię. Ale możesz mi dać płytę za darmo.
E. No to ta, za takie słowa to chyba kurde go k***wa nie dostaniesz tej płyty za
Nie no, przepraszam, kocham cię, kocham cię. Przepraszam.
Jutro czy nie?
Nerwy mnie poniosły. Tak, jutro, jutro. Poniosły mnie nerwy, przepraszam, Stefan.
No dobra, dobra. Witajcie, jestem z trzema, z trzema zwycięzcami. Andrzej C, Ryszard C. Tu masz drugą płytkę, proszę, Ryszard.
Dziękuję, dziękuję.
No i Andrzej, no muszę przyznać, że miałeś chyba najlepsze, Ryszard, zgłoszenie, ale Andrzej C także, także to.
Dziękuję. Tutaj widzisz, na tych słuchawkach leci twoja nutka.
No i dobrze, dobrze. Chcesz jeszcze jakieś, chcesz jeszcze jakieś zdjęcie cebula czy coś, nie?
Cicho ciemny palić, please. Nie, to wystarczy.
Nie, może kiedyś.
Dzięki, Stefan, nara.
No dzięki, dzięki.
Poza kamerami.
Nara.
Nara, nara. Okej, witajcie, trochę na przypale, ale jest, jest gra sześć siedem. No i tu jest płyta, proszę, proszę. Chcesz jakieś zdjęcie czy coś, ten?
Tak, oczywiście.
No to, to, to dawaj, zrobimy sobie zdjęcie i ten, i... No i ten, no i tyle. No i widzimy się.
Witaj, cicho ciemny. To jest cicho ciemny.
O, czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, od nowa, od nowa, od nowa, od nowa. Sie, siema, siema, to ja. Ja jestem ciemny.
No. No.
Tak, to ja.
No, ty wygrałeś konkurs.
O, serio, ale akcja! O, moim marzeniem było dostać Before Reactivation Stefan Bąk, jest! Jestem, jestem wielkim fanem. Wielkim fanem jestem.
To dobrze.
Naprawdę kocham go, kocham go, naprawdę. Przepraszam, wzruszyłem się. Piękna płyta, piękna płyta.
Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym vlogu.
Jebać disa, kurwę z wisa, orka, skurwysyna i co? <laughs> I dostanę bana? Nie, wiecie dlaczego? Bo kurwa, ziomek jest pryszczem, kurwa.
Chory.
Nie, nie jestem chory.